Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, on najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Co to? Co się dzieje? Ktoś ty?
Nie bój się, Maryjo, bądź pozdrowiona, jesteś pełna łaski, Pan jest z tobą.
Nie pojmuję, co mówisz.
Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego.
Jakże to? Nadal nie pojmuję.
Nie bój się, Maryjo, jesteś pełna łaski. Oto poczniesz w łonie i porodzisz syna, a nazwiesz go imieniem Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazwany Synem Bożym.
Jakże się to stanie, gdyż męża nie znam?
Duch Święty zstąpi na ciebie, a moc Najwyższego zacieni cię. Przeto i to, co narodzi się z ciebie, i będzie nazwanym Synem Najwyższego.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi.
Zesz, zeszliśmy z drogi, wokoło manowce. Możemy zginąć, podobnie jak nasze owce.
Gdzie nasza ścieżka, gdzie nasze stada? Złe mój koń nie śpi, coś w krzakach gada. Coś się przyczaja, za drzewem chowa, ślepia wytrzeszcza, puszczy klub sowa.
Ojcze, ojcze, gdzie jesteś? Las ciemny, las dziki. Od biegu zwierząt kołyszą się chaszcze, trującym ogniem buchają storczyki, pod nogą czają się wilcze przepaście. Gdzie jesteś, ojcze? Noc nie ma granicy. Odtąd już zawsze noc będzie trwała.
Bezdomni z głodu umrą podróżnicy. Chleb nasz jest gorzki, wyschnięty jak skała.
Patrz jak jasno, niebiosa goreją. Czyżby świt schodził ponad straszną knieją? O, nasza ścieżka, zniknęły bezdroża. Na niebie łuna, pożar albo zorza.
To gwiazdy świecące prosto w nasze oczy. Jasność przedziwna, blasku nam się toczy.
Bóg się rodzi, noc struchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone.
Tęczowe skrzydła, toż to aniołowie.
Nic się nie bójcie, dobrzy pastuszkowie. Tej nocy dziecię, co się narodziło, przyniosło, na, przyniosło światu nadzieję i miłość.
Pierwsi słyszycie radosną nowinę, pierwsi ujrzycie niebiańską dziecinę.
Wielka to łaska, mili pastuszkowie, ujrzeć nadzieję, zanim świat się dowie.
Oto gwiazda, która zaprowadzi, odrzućcie bojaźń, ruszajcie odwagi.
Gwiazda cudowna ze złotym warkoczem, nadzieję mruga jak klejnot migocze.
Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, pieluszki spowite w żłobku położone.
Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Weźmiemy dary, kto z nas ile może, damy dziecięciu w najwyższej pokorze.
A gdy pastuszkowie wszystko zrozumieli, zaraz do Betlejem spieszno pobieżeli.
I zupełnie tak zastali, jak anieli im zeznali. Gloria.
Do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu.
Oto jest Pan nad światem i mocarz nad mocarze. Przed moim majestatem wszystko pada na twarze.
Samodzierżawny panie, nakłoń ucho łaskawie ku pokornemu słudze, przebacz jeśli gniewu łzę, ale nie z mojej winy, zwiastuję złe nowiny. Oto nad światem wielka nowina, Panna Przeczysta zrodziła syna, powiła go w Betlejem, króla, króla królów, Pana ziemi, Boga na niebie.
Czy ja dzisiaj szaleję, czy ten starzec oszalał, w serce mi lęku nalał?
On tron Dawidów Syjon posiędzie, królestwu jego końca nie będzie. Uciśnionych on ochłodzi, niewolników oswobodzi, czasy twych rządów są policzone. Za twe gwałty i uciski sądu Boga jesteś bliski. Srogi mocarzu.
Wy niewolników syny, ja król, ja Bóg jedyny, przede mną na kolana. Hej, wielki hetmanie, wojsko na nich prowadź, niech nikt nie zostanie.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Nie lękaj się nas, Panie, znamy wszystkie myśli Twoje, znamy wszystkie Twe zamiary.
Ratujcie moją koronę, ratujcie! Ja wam ołtarze w całym państwie postawię, czcić mym ludom każę.
Dziecię, co jest twym wrogiem, wrogiem jest także naszym. My trzej się nań uzbroim i złączymy siły nasze. My strutymi opary promienną gwiazdę zgasimy, ty czyń krwawe ofiary.
Wyrwijcie z pochew miecze i czy w pałacu, czy chacie, niech krew dziatek pocieknie. Co nowonarodzone, do nogi dziś lgnie. Śmierć, śmierć każdej dziecinie.
Pani, żebrze Twej litości, dam Ci miecz szkarłaty, okryj nimi nagie kości, wstąp na majestaty. Pani, z rąk mych weź koronę.
Ja, ja się nigdy nie wstydzę, z tronów i pereł też szydzę. Ja w śmiertelną koszulę stroję chłopy i króle. Czy z króla, czy z nędzarza, wywlekam drżącą duszę i przed sąd Boga stawię. Cóż tyle wrzasku, nam służyli za żywota. Sam łodzieje w naszą sieć. Ha, ha! Bierzemy co nasze, na łeb za kratę leć.
Chciała Bożego Syna zabić moja ręka, teraz ci nie czeka piekieł sroga męka.
Królu Herodzie, za twe niegodziwe zbytki, chodź do piekła, bo ty brzydki.
Nie, zostawcie! Nie!
Chociaż żeś tak potężny, na nic ci to wyszło. Musisz dać pod mą kosę swoją głowę pyszną.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu W płaczu utulaj, lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg Najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Nie, ja się boję wejść do środka.
Zbawiciela w żłóbku spotkasz, który kocha wszystkich ludzi, dla nas niebo swe porzucił.
Zanim inni tu przybędą, my z piosenką i z kolędą.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Witaj, dzieciątko, przyjmij te dary, masełka cztery, chleba bochen, cała nasza dusza.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i
Badaliśmy znaki nieba, nagle Melchior coś spostrzega.
Gwiazdę jasną, co jak łuna, płonie ogniem, mruga ku nam.
Wejdźcie śmiało, tutaj ludzie są ubodzy.
Tak ubodzy jak stajenka, lecz tu święta jest panienka. I dzieciątko na was czeka.
Jestem Baltazar, a oto mój dar, wonna mirra.
A od Melchiora w darze pokora oraz kadzidło.
Kacper z ochotą składa swe złoto.
Nareszcie jesteś na ziemi, by ludzkie życie odmienić. Tak ciężko było bez ciebie, lecz ty pomożesz w potrzebie.
Ludzie jak wilków gromada, wciąż ktoś na kogoś napada. Naucz nas wszystkich miłości, obyśmy do niej dorośli.
Wspomagaj, przymnóż nam wiary, byśmy w tej drodze wytrwali. Naucz nas chlebem się dzielić, by nikt nie łaknął na ziemi.
Brak nam miłości i chleba. Naucz przebaczać i przebacz. Samotni często i w tłumie, pomóż nam bliskich zrozumieć.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, Niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewo chwieje, wiatru płatką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, zwykły dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc i lilia zapach niesie.
Wszystko jest jak przed rokiem, na szybach srebrne kwiaty i ten sam obraz w ramkach okien. Świat biały jak opłatek.
Gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek sławny, święty, dany na odkup win. Ja nie wiem, o mój Panie, któryś miał w żłobie tron. Czy dusza moja biedna milsza Ci jest niż on? Ulituj się nade mną, błagam Cię, podnieś mnie. Gdy świat Nie pogardził, nie gardzi sercem mym.